Cześć, tu Domniemanie Niewinności.
Ola?
I Natalia. Dziękujemy za nominację Paulinie Stanickiej.
W końcu dzięki temu możemy coś razem nagrać w tej słusznej sprawie.
Mamy nadzieję, że nasz rap nie będzie zabójczy dla waszych uszu. Jedziemy!
Paliłyśmy szlugi na pierwszym filmie, byłyśmy pewne, że przecież to się nie przyjmie na kwarantannie wcale. Się nie lenimy naszych przemyśleń. Się nie wstydzimy o różnych zwyrolach. Opowiadamy naszych wszystkich słuchaczy. Serdecznie pozdrawiamy. Cieszymy się bardzo, że nas lubicie. I dzisiaj w słusznej sprawie lecimy na tym bicie. Dzięki bardzo za przyjęcie do grupy. To naprawdę nie są żadne wygłupy. Chcemy czegoś się nauczyć, może coś zmienić. Za słowa krytyki też dziękujemy. Domniemanie niewinności to taka nasza fucha. W opisie macie linka, żeby zwalczyć wirucha. 15 wersik leci, więc już pora kończyć. A teraz to wy macie szansę dołączyć.
Nominujemy Agę Rojek,
Wojtka Drewniaka z Historii bez cenzury
i Anntold Stories.
Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiamy.
Pa!